Brytyjczycy głosują dzisiaj w referendum brexitowym. Decydują, czy zostać, czy wyjść z Unii Europejskiej. Proste? Tak by się wydawało, ale mam wrażenie, że cały czas ktoś robi mi wodę z mózgu. Zwolennicy Brexitu wymieniają liczne i niewątpliwe wady Brukseli, czyli nadmierną biurokrację i regulację, oderwanie od obywatela, a nawet od rzeczywistości. Lista jest długa, ale czy naprawdę trzeba burzyć, żeby naprawić? Zwolennicy pozostania uważają, że wspólnota jest najlepszym, co Europę spotkało od dawna. W tym też jest dużo racji, ale skoro jest świetnie, to dlaczego to nie działa? Adwokaci wyjścia roztaczają wizję świetlanej przyszłości samodzielnej Wielkiej Brytanii. To brzmi nieprawdopodobnie. Ich przeciwnicy z kolei kreślą wizję apokalipsy. Od rozpadu Unii aż po załamanie gospodarcze i rozpad Zjednoczonego Królestwa, bo Szkoci. Komu wierzyć? Chyba nikomu, bo czy można wierzyć politykom przed wyborami? A skoro mowa o wyborach, to szczególnie drażni mnie premier Cameron. To on i jego populizm doprowadziły nas do tego miejsca. Nastroje eurosceptyczne na wyspach były od dawna, ale to Cameron postanowił zagrać kartą referendum przed ubiegłorocznymi wyborami i obiecał głosowanie w zamian za władzę. Posadę zachował, ale może stracić kraj. Tyle, że nic nie jest pewne. Nikt nie wie, jak Brexit ma wyglądać. Europejscy politycy są mistrzami unikania jednoznacznych decyzji, dlatego może się okazać, że skutki Brexitu nie będą apokaliptyczne, a pozostanie Wielkiej Brytanii w Unii nie spowoduje, że wszyscy będą żyć długo i szczęśliwie. Z tego też powodu na rozmowę w Światowniku o skutkach brytyjskiego referendum zapraszam za kilka dni, gdy kurz bitewny nieco opadnie.